Siemaneczko, z tej strony Agromati, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj nie Farming Simulator, znajdujemy się w grze Euro Truck Simulator 2. Dawno Euro Trucka nie było, a chciałbym, żeby na tym kanale jednak nie tylko farming był. Zajmiemy się teraz właśnie przez wakacje też innymi grami. No i tak, dzisiaj idziemy moim tirem, jest to już sobie tir, którego sobie zakupiłem, lecz przyczepa nie jest moja, nie mam własnej firmy, tylko po prostu mam swojego tira. No i tak, gram ogólnie na kierownicy, tak więc z góry przepraszam, jakbyście słyszeli jakieś no, walanie pedałów i tak dalej, ale niestety mam taki problem z pedałami, że nie mam jakby żadnej podstawki, mi to strasznie pod nogami lata. Też bardzo rzadko gram na kierownicy, bo jak wiecie, w farminga gram sobie na klawiaturze, tak więc też muszę się, że tak to od nowa przyzwyczaić. Tak więc tak, mam nadzieję, że jeżeli chodzi o głos, to wszystko będzie ok. Nie nagrywałem dawno Euro Trucka, ale zrobiłem sobie tę próbę nagrywania. No i było niby w porządku, no zobaczymy, jak to będzie. Mamy 13 tysięcy bez żadnego kredytu, to więc myślę, że spoko. Mamy 7. level. Powiem szczerze, nie grałem w Euro Trucka naprawdę dobre pół roku, ta więc no taka akcja. Ale nad kierownicę podpiono to myślę, że będzie spoko. Ogólnie tak, wziąłem ładunek sobie i lecimy z Wrocławia właśnie do Czech na Pragę i musimy się rozładować. Wieziemy taki jakiś ala silos, taki no silos, choć bardziej mi się wydaje, że to silos na budowę niż rolniczy, no ale zobaczymy, gdzie go będziemy musieli dostarczać. Ogólnie, jeżeli wam się spodoba ten let's play z Euro Trucka, pociśniemy z jakimś multi, bo jednak multi jest lepsze, ale chciałbym troszeczkę pograć jednak na singlu, żeby potem tego multi się jakby od nowa przyzwyczaić, wiecie, o co chodzi, żeby po prostu na tym multi nie być na idioty, który w ogóle nie umie w to grać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Tak, ogólnie sobie gramy z autonawigacją, nigdy nie grałem i stwierdziłem, a sobie spróbujemy. Dobra, musimy zwolnić sobie troszeczkę, tak, musimy sobie zwolnić, bo to jednak jesteśmy na pasie, na którym tutaj no trzeba uważać, jeszcze takim tirem.
Zjedź w prawo.
Mam nadzieję, że nie będzie wtopy, bo jak ktoś mnie ogląda, to w większości wie, że ja kocham jakieś wtopy zrobić w Euro Trucku, że w większości moich odcinków właśnie się skończyły, no, że coś po prostu zostało uszkodzone. Ogólnie jeździmy sobie z kamery wewnątrz pojazdu. Moim zdaniem jest to o wiele lepiej, niż bym miał jechać z zewnętrznej strony, tak lepiej widać. Teraz mamy ustąp, to musimy się rozejrzeć. Dobra, tam z lewej strony jest tir, to musimy sobie pociśniemy tym pasem. Dobra, minęliśmy go, możemy kierunki. Ogólnie nie wiem, ten Kamaz, chyba Kamaz to auto, chociaż sam nie poznaję, tak szczerze. Jest to Kamaz czy nie Kamaz? A nie, to nie jest chyba Kamaz, to jakiś Maz, ale to chyba też jest jakieś ruskie auto, mi się tak wydaje, tak bynajmniej. Może się mylę, to więc poprawcie mnie, ogólnie nie znam się na autach, jak wiecie, ani na ciężarówkach, ani na tirach, ani na samochodowych zbytnio. Nie jest to jakiś mój konik, że tak powiem, żebym się na tym znał, ale spodobało mi się ta ciężarówka, tak to się powiem mówić, ta ciężarówka. No i stwierdziłem, czemu nie.
A tam jakieś roboty na pełnej, na pełnej. I tak, moim zdaniem ta ciężarówka jest za cicho. I jest smutne, że tu nie słychać, że kierunki chodzą, nie, że... Powiem, że jakiś dźwięk, bo tak te kierunki jak no... Trzeba pamiętać, żeby te kierunki właśnie dać, tak? Ogólnie gram sobie z autonawigacją z tego względu, że bardzo często mi się zdarzało grając bez, że gdzieś wjechałem tam, gdzie nie trzeba, no i stwierdziłem, kurczę, wolę, żeby ten odcinek jednak wyszedł jakoś w miarę. Powiem, że zestaw spoko wygląda. Spodobało mi się to zielone, mamy nadpolskie rejestracje DWR, czyli to właśnie z Wrocław, gdzieś te kierunki. No i taka akcja, proszę Państwa, no i lecimy sobie z tym silosem, aż z pasu zjechałem, no trochę nieładnie. Dlatego mówię, wolę jednak sobie ze środka grać. Ogólnie jeżeli chodzi o grafikę, mam chyba najwyższą, nie mam tu żadnych shaderów. Ogólnie nawet nie wiem, czy w tej grze istnieje takie coś jak shadery, możecie mi napisać, czy w ogóle coś tu istnieje. Ogólnie ciężarówka jest modów, udało mi się mody wgrać, tam jest spoko, bo myślałem, że mi się nie uda, bo trochę to jest pokopane, a mówię, w Euro Trucka...
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No. A musimy się trzymać prawej strony, jako może Maty nie najeżdżajmy na prawy. Ja już sobie kieruneczek dam, tylko troszeczkę sobie hamujemy, bo jednak z 80 na godzinę tutaj wierzę, to troszeczkę by była, powiem wam szczerze, lipa.
Zjedź w prawo.
Ale będziemy jechali na lewo, to w sumie kieruneczek możemy sobie dać na lewy, żeby wszyscy wiedzieli za nami. Jedziemy do Brno, do Czech oczywiście. Ogólnie mam chyba troszeczkę za bardzo czułość pedałów na kierownicy,
Przygotuj się do skrętu w lewo.
bo strasznie mi tego, strasznie mi hamują za szybko, nie?
Skręć w lewo.
Nie zdążę nic zrobić, one mi tak hamują strasznie. No moim zdaniem troszeczkę za bardzo. No i dobra, lecimy prosto, bo jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. Ta więc jest ok. No i tak lecimy sobie dalej. Jak wam się mówię, spodobał ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie jakieś sugestie. Jeżeli ktoś z was ma Euro Trucka, chciałby pograć na multi, no to oczywiście kontaktujcie się ze mną, to czemu nie, może jakiś konwój sobie zrobimy, może do jakiejś firmy wstąpię, zobaczymy. Ogólnie sam też chciałbym się oderwać troszeczkę od farminga, dlatego inna gra. Teraz jak mówię, jak w dzień grałem farminga, to właśnie chciałem teraz pograć sobie w Euro Trucka. I jeszcze jakieś inne gry też na kanale powpadają, ale nie wiem, czy będą, w jakiej kolejności będą. Na pewno jeszcze chyba gra wpadnę Czarnobylu, może w Wreckfest, na multi, no zobaczymy, zobaczymy. Chciałem, mówię, troszeczkę innych gier, żeby ten kanał troszeczkę powstał z umarłych, ale też z innymi grami, żeby właśnie nową widownię przyciągnąć, ale nie tylko na farmingi, nie? Żeby coś zaczęło się dziać nowego. Widzicie, lekka górka, no i mu troszeczkę ciężko ma ciężko. Ogólnie gra bardzo mnie zaskakuje, miała nową aktualizację, a jak wiecie, gra ma już, no, 8 lat, a rozwija się bardzo. Ciekawe, jaki z farmingiem zrobią. Myślałem, że właśnie będzie 19, żeby się tylko rozwijała, będą nowe mody i w ogóle, ale jednak będzie 2022. Musimy uważać, bo niebezpieczne zakręty są, ta więc no. Ogólnie lusterka w miarę są ustawione, tak w miarę myślę, że siedzę, w miarę widzę, dokąd są te linie i czy się mieszczę. Tak więc jest ok.
W sumie robię prawkę, więc no, o Jezu. To więc wypadałoby się pochwalić, że w miarę mi to idzie.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No nie no, to zakręt w prawo nie jest, to jest bardziej łuk. Aha, tutaj jedziemy w prawo, dobra, ja myślałem, że ona mi tak mówi, bo mówi. Ja muszę sobie bardziej tak usiąść właśnie na tego, na...
Skręć w prawo.
Tak, żebym ja widział to lusterko, ale tak jakoś, o dobra. A wyhamowujemy, bo troszeczkę jest za szybko. Fajnie, że te wszystkie kontrolki działają i te wszystkie jakieś ruchome biegi, to wszystko, że to ma animację, bo właśnie nie wiem, jak to jest z modami. Możecie mi napisać, czy w Euro Trucku każdy mod musi jakby, wiecie, mieć takie funkcje jak podstawowe ciężarówki, czy może po prostu być gorzej zrobione, no bo tu jednak to wszystko jest ruchome, to więc jest spoko. Chociaż mi coś ten dźwięk ciężarówki nie przypomina takiej, no ale... Kurde, co chwilę na pas najeżdżam, a jednak tą ciężarówką to nie auto, to trzeba... To jest troszkę większe, jakby nie patrząc. Na chwilę będzie zachód słońca, jak widzimy już po pogodzie. Ogólnie no nie wiem, ile ładunków zrobimy w odcinku, zależy ile ten ładunek nam potrwa, jak ten ładunek, nie wiem, nam potrwa 15 minut, to sobie jeszcze raczej drugi ładunek ogarniemy, żeby po prostu najwyżej z jakichś z Czech sobie weźmiemy ładuneczek, żeby nie wracać na pusto do Polski, bo to jednak jest mój tir, no i muszę o tym pamiętać, żeby nie było potem lipy. Też za chwilkę można sobie zobaczyć w sumie resztę, jak tam kiedy tam musimy spać i w ogóle, bo to też jest ważne w tej grze. Przerwa dopiero 5 godzin, to mamy Praga, zbiornik bierzemy, no dobra, wszystko raczej jest dla mnie zrozumiałe i wiadome, tam więc spoczko. O, tam widzicie, jakieś drzewa przekładają, bardzo fajne, mówię, brakuje mi takiego czegoś w farmingu, że jakieś takie animacje, nawet które się nie zmieniają, ale coś tam robią, nie? Tak jakichś polach, jakichś sąsiedzi, na przykład te pola, które w farmingu są jakby niekupione, że tam właśnie jakiś sąsiad ten kombajn coś tam robi, a ma na przykład jakby teraz no sezony, że co, że nie, raz na tym polu ora, raz na tym polu sieje, a teraz zbiera no żniwo, czyli żniwa robi, tak? Też moim zdaniem byłoby naprawdę fajne. Czerwone światełko, musimy sobie stanąć i poczekać, ale dziwne, bo nic naprzeciwko jak na razie nie jedzie, a jedzie, dobra, przepraszam. A mamy czerwone światło, no ale oczywiście trzeba no przepisowo się zachowywać, dobra. No to auto, jak ja nie wiem, mam wdzięki na fulla, a to auto jakby nie, ja nie słyszę tego auto, żeby ono chodziło na postojku, no bo się włączało, jak to takie nowe inteligentne auto jak się włączają, no ale tak, policję trzeba jeszcze wypuścić, żeby nie było przypału. Raczej będzie koniec, mi się jak wydaje, że będziemy chyba powoli ruszali. No dalej czerwone. Kurczę, na co my czekamy? Jest tam coś.
Ej, no nic tam nie ma sprzeciwka. Na co my czekamy? No korek się zrobił, dwa tiry, za mną autobus, pewnie dzieci do Auschwitz wiozą. Dobra, jedziemy dalej. Udało się, wreszcie zielone. Zobaczymy, co tutaj nasze chłopy robią, pewnie to jest Ukraińcy. Priwiet, priwiet. Katiusza pewnie leci tam. No coś kują sobie. No fajnie to wygląda, mówię, brakuje takiego czegoś, naprawdę brakuje w innych grach takiego czegoś. No i dobra, udało się. To tak to tylko było 30 trochę przesadziłem, ale tam nic nie szkodzi. No i możemy się rozpędzić. No i co mogę więcej powiedzieć? No fajnie, to trochę wrócić, mówię, jednak ja tak właśnie tak gram po pół roku przerwy zawsze, tak jakoś to wychodzi. Mówię, tak fajnie wrócić sobie i zobaczyć, co tej grze się pozmieniało, bo jednak jakieś tam aktualizacje były. Tutaj musimy na 50, troszeczkę musimy sobie zwolnić, żeby też nie było jakiegoś przypału. Ogólnie ten tempomat chyba był na T, z czego co pamiętam, nie, na T było rozprzęganie. Wiecie, tego całego. Gdzieś tam tempomat był, ale na razie mi po tą górkę ten tempomat średnio potrzebny, bo ja wam powiem tak, dodaję mu, liczmy, że to jest Kamaz, chociaż to nie jest Kamaz na pewno, to jest Mas bardziej. Ale no liczmy, że to jest Kamaz, taki nasz, w cudzysłowie. Dodaję mu na fulla gazu, no serio, mam całą piętę wciśniętą i no, ciężko ma, ciężko ma. Chyba ten tir z nami długo nie pobędzie, no bo nie daje jakoś rady tyle, ile bym chciał. Ogólnie nie wiem, czy jest taka możliwość, bo napisać mi, czy są takie mody, że jest jakby traktor, wiecie, z wózkiem doli na przykład i możemy takie przyczepy właśnie traktorem ciągać. Jeśli tak, to fajnie było, bym takie coś tutaj zrobił. Jakiegoś Fastraka albo jakiegoś Fendta, albo do Ćwara, jakieś takie szybsze ciągniki. Bo są takie jedne z szybszych ciągników, te co wymieniłem, to bym sobie to jednak wziął. Nie wiem dlaczego, ale w lusterku jest jakaś dziwna jakość gry. Nie wiem, czy to właśnie widziałem tej ciężarówki, że ona jest tak zrobiona, czy mi coś się świeci. Te lusterka coś strasznie świecą. A nie mam świateł włączone, normalnie się brzydko, no jakoś mi się to nie podoba, jak te świecą się. Dobra, troszeczkę przekroczyłem prędkość, chociaż za chwilę jest tego straszny taki łuk w lewo. To trzeba będzie, że tak tu się ograniczać. Ogólnie jeżeli chodzi o biegi, nie gram na biegach, ponieważ nie mam na mojej kierownicy, jakby ująć to, nie mam po prostu żadnej wajchy od biegów i no ciężko było, to tak średnio by to wyglądało moim zdaniem, tylko już wolę po prostu bez tych biegów grać, no bo to by było takie ech, ech. To właśnie jakby było, bo było, nie? No ale to zakręcisze pan tutaj masz. Jakieś zdjęcia na szybko się musiał zrobić, takie jakieś, byleby było, bo coś trzeba na jakąś miniaturkę będzie uszykować. Coś na pewno. Tu na F3 się włączało, coś tam pamiętam. Ale ładne niebo, naprawdę, tak się pogodziłem. Myślałem, że to będzie zachód słońca, ale to może była taka właśnie chmura, bo teraz naprawdę ładnie wygląda. Że tak powiem, ogólnie jeszcze widzę, że mamy, kurczę, 87 km, tak więc sobie raczej zrobimy tylko jedną trasę w tym odcinku.
No bo więcej nie ma sensu. Ja mówię, jeżeli chcecie więcej tras, to napiszcie w komentarzach. To na pewno ta gra się jeszcze na tym kanale pojawi. I coś ogarniemy. No i tak, wjeżdżamy sobie do... A nie, to jeszcze jesteśmy w Polsce, aha. Myślałem, że w Czechach jesteśmy, a jeszcze nie. A może tak, bo są w sumie chyba tak, bo są dwie flagi. Chyba to jest... O, to jest jakiś parking. Ale nie, parkingu nie potrzebujemy. Ej, a czemu już nas ta nasza nawigacja nic nie gadała i przestała? Dziwne. No chyba, że na razie nie zakręcamy, no ale... Ogólnie nie wiem, czy w tym grze są też takie mody, że nie możemy zwykłą, nie wiem, osobówką wozić jakieś tam przyczepki. To też napiszcie mi w komentarzu, czy taka możliwość jest, bo też fajnie byłoby wiedzieć. Czy tak się da, czy się tak właśnie nie da. Trochę się rozpędzim, panie, to nie ma policji, to tam nikt nie zobaczy, tak? Dobra, trochę z gazu jednak zdejmijmy go, trochę wróćmy na nasz pas, bo za chwilę jest, kurde, zakręt i muszę go wyhamować troszeczkę. A widzicie belę po prawej, to już po żniwach szybko tu się uporali, szybko, szybko. Zakaz wyprzedzania. Pamiętam, za nami też ten autobus i tir się za nami wleczą, ale w lusterkach kijowe to w lusterkach nie widzę jednak. A nie, no jest za nami, ale strasznie duża przerwa od nas, ale jest autobus za nami, dobra. Tam więc jest git. Nie ma totemu tu. Kurde, no. Coś najeżdża na te pasy jakoś bardzo tym tirem. Jednak nie mam takie wyczucia, jak to jest taki tir, nie? Mówię, no nie grałem pół roku i nawet się nie przygotowałem do tej gry, tylko weszłem do gry i od razu stwierdziłem, że nagrywam, nie? A więc no, ale myślę, że jakoś tragicznie to na razie, jak na razie nie wygląda. Na pewno też przy ładunku będziemy się cofali. Nie będę, chcę na ładunku właśnie się cofać, a nie, że tego, a nie, że no, że się śpieszymy, chcę to właśnie zrobić i pokazać wam, że umiem w miarę cofać. Teraz gdzieś będziemy musieli będzie zakręcać. Powie mi to coś, nasza nawigacja, czy tak nie bardzo. Ja damy sobie kierunek, popatrzę sobie tylko jeszcze tam lusterko, no nic nie widzę, dobra. Bo jednak się jeździ prawym pasem, jak jest, no jak da się. O, autobusik nas wyprzedza. Taki straszny autobus, był taki kijowy jest troszeczkę, no ale może wycieczka do jakiegoś Czarnobyla, nie wiadomo gdzie. No nie, coś mi, te auto nie ma dźwięku, moim zdaniem to jest jakby sam dźwięk tylko przyczep, nie wiem. Napiszcie, że to auto jest popsute, albo ja mam coś nie tak, napiszcie w komentarzu, od czego to zależy, bo sam nie wiem. A fajnie by było wiedzieć, co nie? Kurde, chce mi się pić, a na co picia żadnego nie wziąłem na odcinek, mówię tak dzisiaj.
Trzymaj się prawej strony.
O Jezu, aż się wystraszyłem. Nic, nic i nagle zacząłem gadać. No będziemy się trzymali porowy, jak tak każe, no to czemu nie? No 20 km zostało, no to tak za chwilę gdzieś powinniśmy być.
Zjedź w prawo.
No zjeżdżam już daję kierunek. Co krzyczysz? Co krzyczysz na mnie? Niewiasto.
I teraz co? Na jak, gdzie, z czego? Z prawego czy z lewego jedziemy? W lewo jedziemy, kurde, no to nie z tego pasa, panie Mateuszu. Dobra, ustępuję, nic nie ma, możemy się wrąbać. Dobra, popatrzymy teraz w prawe lusterko, nic chyba nie ma, to możemy zmienić pas na prawy oczywiście. A ogólnie, takie mam pytanie do was, jeżeli aktualizują też
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
aktualizują się w tej grze jakby też pojazdy, że wiecie, że aktualizują się pojazdy, że nie wiem, jest nowsza gra, to są nowsze pojazdy, czy tylko zostały te wszystkie z 13 roku, bo to też w sumie ciekawi mnie teraz tak szczerze. No jak to właśnie jest zrobione. No tak, tu jest pierwszy wjazd, ale musimy drugim wyjechać, no to dobra. To wyjedziemy sobie drugim i tutaj...
Zjedź z ronda.
No zjeżdżam, no. <gasps> Kurwa, gdzie ja wjechałem? Troszeczkę to się nie wyszło, tam nic mieszko i tam cicho, cicho. <laughs> Trochę źle zrobiłem, ale bywa i tak. 30 tylko. O Jezusie.
Jedź prosto.
No jadę po prostu. O, za chwilę będziemy mogli się wyładować, no spoko. Podoba mi się.
Trzymaj się prawej strony.
No, trzymam się prawej strony. Co ty chcesz ode mnie? Dziołcha. Dobra. Skręcamy w prawo, bo dalej byśmy nawet nie mogli gdzie jechać.
Zadanie wykonane. Odmeldowuję się.
Elo, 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 szmato. Czy zadanie wykonane? No, my jeszcze zadanie wykonaliśmy, no ona może tak, ale godzinie ten punkt jest jakoś po chińsku. Gdzie tu zaparkować? Dobra. Ja sobie kamerę jednak zmienimy, żebym coś widział. Bo takie coś to tak lipa potem będzie. No moje tej ciężarówki nie słychać, nie? Mnie to denerwuje, że ta ciężarówka jest taka cicha. Ale tu easy, ale to będzie easy ta parkowanie. To takie to ja mogę robić, panie Jacku. No, kurwa. Tylko się tutaj wystarczy na prosto złamać i potem się wyprostować i tyle, no. No ciulowy ten tir, ten tir nie pipczy. Co ja sobie kupiłem za tira? Aj, aj, aj. Aj, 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 aj.
No jak chcą, że jest dobrze, no to cieszę się. Doskonale. No i ładnie, podoba mi się. Kontynuuj. Teraz jeszcze może weźmiemy, tylko co zobaczymy szybkie zlecenie. Z własnej ciężarówki, taki. Mam własną ciężarówkę. Tylko muszę coś z Czech wziąć niestety. Bo jestem w Czechach, teraz musiałbym coś z tych Czech jednak wziąć. Jak się da, z Pragi. No najdroższe sobie wezmę.
Wybrano cel podróży.
No ale to już było na tyle w tym odcineczku. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie odcineczka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!